Siemano, to jest pierwszy odcinek Time for Games. Nie ma mojego kolegi, bo jest chory, więc yy, mówiliśmy wam, że nie będziemy robić tych odcinków z Minecraftem, ale się zgodziliśmy na te odcinki, bo po prostu nie ma żadnych gier fajnych innych. Okej, to yy, zaczniemy grę, już zaczęliśmy, zaraz wam pokażę, co już zbudowaliśmy. Yy, to jest właśnie to. O, tu mamy taką, taką niszczarkę mamy. Mamy lodóweczkę, mamy, nie wiem co to w ogóle jest. Tu mamy jakieś takie przybory. W sumie to mamy coś. No takie coś. Pokażę, jak to, pokażę wam, jak to wygląda yy, stąd. Mam taki domek. Pokażę wam wszystko to ma. Dopiero zaczęliśmy grę yy, dzień wczoraj, tylko że ostatni filmik nie, nie udał się i nie, nie pokazywali, nie pokazywali, poka nie działa po prostu. Okej. Okay. To jest balkonik. Tutaj idziemy na górę. Yy, I to jest nasze takie jakby, nie wiem co to w ogóle jest, chyba to zrobimy jakieś, nie, chyba jakieś kino, takie coś. Chyba jakieś, to jest zabijanie zwierząt, takie, takie coś. Okej, to idziemy na dół. I jak pójdziemy na dół, czyli jeszcze tutaj mamy farmę Cocoa Beans. I ta farma Cocoa Beans yy, zaprowadza nas do farmy zwierząt. Nie zamknąłem klatki? No nie, tu mamy taką farmę, nie wiem jak to się zespawnowało, po prostu, nie wiem, zespawnowało się tam o. Yy, tu mamy tam owieczek, yy, takie coś i takie coś, teraz to zabijamy. Okej, tu mamy farmę. Opa. Farmę, ojej, kurde, zepsuło się. Posadzimy troszkę. Tu mamy farmę taką o. Teraz pokażę wam y, most spawner szkieletorów, który niestety uległ zniszczeniu. Mieliśmy na niego jakieś plany, ale o, zrobiliśmy już niszczarkę szkieletorów. Tam jest lawa i tutaj szkieletory spływały i ginęły, a tutaj się stawało i wszystkie rzeczy się brało i do skrzynki się dawało, to jest crafting box był jeszcze. Tylko że y, uległ zniszczeniu jakoś, nie wiem, nie wiem jak, nie wiem jak jakiś y, brat mojego kolegi ten zepsuł. No to ogólnie to, to wszystko chyba jest. Się tu wykopiemy. Nie wiem, w dzisiejszym odcinku tylko chciałem to pokazać, a w następnym odcinku już pokażę, jak będziemy, o, będziemy już grać normalnie, to jakiś, nie wiem, coś będziemy budować. Będziemy, yy, proszę o te łapki w górę, w ogóle bo to motywuje do y, robienia filmików.
I następnym razem obiecuję, że będzie ten filmik lepszy, bo tego chciałem was, wam pokazać, jak to wszystko wygląda, jak wszystko, na czym stoimy. I jeżeli chcemy to zrobić, to łapki w górę, żeby nas motywować. To potem, przys-, potem przysyłajcie nam jakieś ten, jakieś y, zdjęcia budowli, y, y, jakieś, nie wiem, cokolwiek, o co wam się spytamy, to proszę wysyłać nam jakieś pomysły, żebyśmy to zrobili. To chyba tyle. Nie wiem, co jeszcze zrobić. Nie wiem, co jeszcze zrobić. W następnym odcinku y, to mój kolega przyjdzie. Już, już się wyzdrowieje. Będzie się troszkę chory, ale da radę. O, o, to, to co zebraliśmy. O, takie coś. Ładnie nawet tu jest. Musicie przyznać, że ładnie. Subskrybujcie nas. To motywuje bardzo do pracy. I no, to, to nara, to wszystko.